Dzień dobry, pani dyrektor.
Dzień dobry, mistrzu Fryderyku. Wiecie, kto to? To Fryderyk Chopin, nasz patron. Witamy w skromnych progach naszej szkoły.
Pani dyrektor, Żychlin to nie jest zwykła szkoła, a oto dowody.
Liceum. Nauka i pasja są tu motorem. Przyjaciel cudem, Belfer mentorem. Świat stanie dla was otworem. Wierzymy w moc eksperymentów. Jesteśmy zawsze krok do przodu. W nauczaniu wykorzystujemy nowoczesne metody. Sięgamy gwiazd. Rozwijamy talenty, pogłębiamy zainteresowania, dbamy o każdego. Uczymy współpracy. U nas każdy może być liderem.
Uwielbiamy sportowe wyzwania! Jesteśmy świetnymi humanistami. Palety, wózki widłowe, ciągniki siodłowe. Chcesz wiedzieć, czym są i jak z nich korzystać? Zapraszamy do nas. Z nami wyślesz każdą przesyłkę w każde miejsce na świecie. Szklany wieżowiec. 125. piętro. Widok na całe miasto. Kto tam stoi? Prezes banku. Gdzie zaczynał? W technikum ekonomicznym w Żychlinie. Robi ciężki hajs. Ty też tak możesz. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak sprzedać lodówkę mieszkańcom bieguna zimna, przyjdź do Żychlina, do klasy reklamy. Tam na reklamy pomysły mamy. Halo? Halo? Wiesz co, nie dam rady, no nie wyrobię się. Jestem zapracowanym leśnikiem z Żychlina. Słuchaj, sam wiesz, jak to u mnie jest. Jak nie w szkole, to w lesie. Dobra, kończymy i już jadę. Halo? W dziupli czarnej jestem. To znaczy w lesie jestem, ma się rozumieć. Przytul sosnę ode mnie. No przecież muszę sprawdzić, czy wiewiórki na zimę zapasy zrobiły. Współczesny agrobiznes to biznes przez duże B. Nowoczesne technologie przyprawią cię o zawrót głowy, a wiedza, którą stąd wyniesiesz, da ci możliwość wykarmienia całego kraju.
Mercedes czy traktor? Oto jest pytanie. Skończysz Żychlin, zmienisz zdanie. Poznań, Dubaj czy Seszele? Hoteli tam wszędzie wiele. Rezydentem może będziesz, menadżerem służby pięter. Tu poszprechasz, tam pospikasz, wyślesz maila do Anglika. Chcesz usłyszeć yes szef, tak szef? Do Żychlina udaj się. Tu zarządzisz kuchnią całą. Świat podbijesz kulinarnie. Kelner od nas stół ogarnie. Gdzie kucharek sześć, tam nie ma co jeść? Co innego jest w Żychlinie. Tutaj kucharz kunsztem słynie. Raz, dwa, trzy. Masterchefem będziesz ty. Kiedy marzysz o wolności, biblioteka cię ugości.
Zapewniamy komfort nauki uczniom z dalszych miejscowości. Atmosfera jest na plus, żaden rygor, wrzuć na luz. Szybko się zaadaptujesz i ten klimat też poczujesz. Mówiąc krótko, wbijaj śmiało, bo atrakcji tu nie mało. Więc czekamy już na ciebie. Właśnie tu odnajdziesz siebie. U nas każdy może być sobą.
Myślicie, że to wszystko? Nie, przekonajcie się, przychodząc do nas.